Siemano, tutaj Mieszko, grupa operacyjna. Przygotowujemy się na przyszły tydzień na galę Viva Comet, na której wystąpię z niesławnym występem tanecznym. Będzie znany Wam z programu Viva Królowie Densfloru pojazd z kawałkiem Run DMC It's Like That. Ale Viva Comet to dla mnie o tyle ważna sytuacja, że stanie się coś nawet ważniejszego niż wykon w czasie tej gali. Mianowicie rozdamy wśród publiczności 40 pierwszych egzemplarzy mixtape'u Król Densfloru. Jest rok 2011, więc jest 11 tracków. Niesamowita, ekskluzywna produkcja, robiona na CD-erze, podpisywana markerem. <laughs> Oczywiście robię sobie jaja. Te pierwszych 40 płyt rozdamy w czasie Viva Comet, a oczywiście mixtape Król Densfloru już od przyszłego tygodnia do pobrania z netu, zupełnie za darmo, zupełnie free. Jest to zapowiedź płyty Psychoterapia. Oczywiście na psychoterapii prawie nie będzie żadnego tracka stąd. Prawie. Bo jeden będzie, ale musicie posłuchać. Psychoterapia, najnowsza płyta grupy Ope już niedługo, a my się widzimy na Viva Comet. Do zobaczenia. Siema.